Szukasz czystego i potężnego dźwięku bez uciążliwych kabli? W tym wideo przedstawiamy najlepsze głośniki Bluetooth marki J B L na rynku. Od kompaktowych modeli, które zabierzesz wszędzie, po potężne wieże dźwiękowe idealne na imprezy i eventy. Przeanalizujemy jakość dźwięku, czas pracy akumulatora, odporność na wodę, łączność multipoint oraz oczywiście stosunek jakości do ceny, abyś mógł wybrać głośnik J B L idealny dla Twojego stylu życia. Pamiętaj, wszystkie linki znajdziesz w opisie. Numer jeden. Charge sześć. Ten model J B L to przenośny głośnik Bluetooth, który zabiera Twoją muzykę wszędzie, zapewniając maksymalną moc i klarowność. Dzięki certyfikatowi I P sześćdziesiąt osiem jest w pełni odporny na wodę i kurz. Możesz go używać przy basenie, na plaży czy w deszczu bez żadnych obaw. Solidna konstrukcja chroni go także przed upadkami i uderzeniami podczas Twoich przygód na świeżym powietrzu. Czas pracy akumulatora wynosi aż dwadzieścia osiem godzin ciągłego odtwarzania, więc muzyka nie przestanie grać od rana do nocy, bez konieczności ładowania. Będziesz mógł animować spotkania z przyjaciółmi, dni na plaży czy wędrówki po szlakach w pełni rytmu i energii. J B L Charge sześć wykorzystuje technologię A I Sound Boost, która automatycznie dostosowuje korekcję dźwięku do otoczenia, tworząc przestrzenną, krystalicznie czystą scenę dźwiękową. Od głębokich, mocnych basów po czyste soprany, każda nuta brzmi zaskakująco wiernie. Dzięki kompatybilności z Auracast możesz dzielić się muzyką ze znajomymi. Połącz kilka słuchawek lub kolejnych głośników zgodnych z Auracast i wszyscy słuchacie tej samej ścieżki w idealnej synchronizacji, bez dzielenia jednego urządzenia. Obsługa jest prosta, specjalne przyciski do parowania, regulacji głośności i wzmocnienia basów są zawsze pod ręką. Każda nuta brzmi zaskakująco wiernie. Numer dwa. EXTREM. Wyobraź sobie, że trzymasz w dłoni profesjonalny system dźwiękowy. Z J B L impreza podąża za tobą wszędzie. Już od pierwszej nuty poczujesz, jak potężne basy otulają przestrzeń, a jasne soprany błyszczą czystością, jak na koncercie na żywo. Głośnik został zaprojektowany, by wytrzymać bryzgi i przypadkowe zanurzenia, dzięki maksymalnej odporności na wodę i pył. Bez obaw możesz go używać przy basenie, na plaży czy w deszczu. Kamuflażowa obudowa dodaje mu przygodowego charakteru i dyskrecji, świetnie wpisując się w miejskie i naturalne krajobrazy. W zestawie znajdziesz praktyczny pasek na ramię, który wygodnie nosi się podczas wędrówek, spacerów po mieście czy spotkań na świeżym powietrzu. Do ładowania służy port U S B C kompatybilny z typowymi ładowarkami w Europie. Naładujesz głośnik przed wyjściem lub za pomocą powerbanku bez potrzeby szukania specjalnych przejściówek. Kamuflażowa obudowa dodaje mu przygodowego charakteru i dyskrecji, świetnie wpisując się w miejskie i naturalne krajobrazy. W zestawie znajdziesz praktyczny pasek na ramię, który wygodnie nosi się podczas wędrówek, spacerów po mieście czy spotkań na świeżym powietrzu. Numer trzy. Clip pięć. J B L Clip pięć to lekki, minimalistyczny głośnik z eleganckim karabinczykiem, który pozwala błyskawicznie przypiąć go do plecaka, paska czy uchwytu hulajnogi. Masz muzykę zawsze pod ręką podczas wędrówek po górach czy przemieszczania się po mieście. Certyfikat I P chroni go przed przypadkowym zanurzeniem, piaskiem czy kurzem, więc możesz słuchać playlisty nad rzeką, na plaży czy w deszczowe dni na łonie natury bez obaw. Zaskoczy Cię dwunastogodzinna autonomia, a aktywując tryb Playtime Boost przedłużysz imprezę jeszcze bardziej przed kolejnym ładowaniem. Łączność Bluetooth zestawia się w kilka sekund i pozostaje stabilna nawet gdy oddalisz się o kilka metrów. Pomimo kompaktowych wymiarów dźwięk jest pełny. Zaskakujące niskie tony, klarowne średnice i precyzyjne wysokie tony wzmocnione przez technologię wzmacniania J B L. Clip pięć to idealny kompan przygód, który zmierzy się z żywiołami i dostarczy dźwięk studyjnej jakości bez zajmowania cennego miejsca w bagażu. Zaskoczy Cię dwunastogodzinna autonomia, a aktywując tryb Playtime Boost przedłużysz imprezę jeszcze bardziej przed kolejnym ładowaniem. Łączność Bluetooth zestawia się w kilka sekund. I numer cztery. Charge pięć. Wyobraź sobie, że przenosisz energię festiwalu w swojej dłoni. J B L Charge pięć sprawi, że muzyka nigdy się nie zatrzyma. Ten przenośny głośnik łączy w sobie wytrzymały, minimalistyczny design, idealny na każdą wyprawę, z potężnym dźwiękiem, za który marka jest uwielbiana. Odporna obudowa z certyfikatem I P sześćdziesiąt siedem znosi zalania, kurz i upadki. Możesz go używać nad morzem, na piaszczystych szlakach czy w deszczu bez najmniejszych obaw. Matowe wykończenie w czerni nadaje mu elegancki charakter, który pasuje zarówno do ogrodowych spotkań, jak i salonu. Jedno ładowanie wystarczy na cały dzień muzyki, od wschodu słońca aż po późne godziny wieczorne, dzięki potężnej baterii. A jeśli chcesz zwiększyć głośność, funkcja Party Boost pozwala łączyć kilka kompatybilnych głośników w jedno stereofoniczne, przestrzenne źródło dźwięku. Parowanie przez Bluetooth trwa chwilę, bez plątaniny kabli czy skomplikowanych ustawień. Możesz się swobodnie poruszać, a głośnik utrzymuje stabilne, nieprzerwane połączenie nawet na kilka metrów od źródła. Jedno ładowanie wystarczy na cały dzień muzyki, od wschodu słońca aż po późne godziny wieczorne, dzięki potężnej baterii. A jeśli chcesz zwiększyć głośność, funkcja Party Boost pozwala łączyć kilka kompatybilnych głośników w jedno stereofoniczne, przestrzenne źródło dźwięku. Parowanie przez Bluetooth trwa chwilę, bez plątaniny kabli czy skomplikowanych ustawień. Możesz się swobodnie poruszać, a głośnik utrzymuje stabilne, nieprzerwane połączenie nawet na kilka metrów od źródła.